I remember when I was born in a dried-up lake bed. It was a big, dead tree. Dozens of my kind crawling around like rats. But I wasn't like them. I was a rat of another kind.
Także hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Vitrox i witam was w kolejnym odcinku ze Styxa. Ostatnio dużo się dowiedzieliśmy i dzisiaj lecimy dalej. Ciach. Mam nadzieję, że dużo się uda zrobić dzisiaj.
Fuck is that?
O nie, bo szczerze mam taką nadzieję.
My eyes are burning. Oh. What is it this time? I don't have time for games. Show yourself. A monster! Let's go!
O fuck. Fuck, fuck, fuck. No właśnie. Tak myślałem. Nieważne. Nieważne. Press the button. To jeszcze raz. Zeskakujemy. Skaczemy tutaj. Okej. Idziemy tam i idziemy w lewo. To jest geniusz. Nie widać mi przez te kraty. Naprawdę, to jest perfekcyjne. Mógłbym skoczyć tam do góry.
My eyes are burning. Oh.
Albo mógłbym skoczyć tam do góry. Albo tam. Ty, może tam skoczę po prostu. A gdzie mam iść w ogóle? Elevator. Dobra. No.
Time for a change of guard.
Okej. To lecimy do góry.
What the fuck is that?
Dobrze. Zapiszemy tutaj. Myślę, że to jest dobry pomysł.
That filthy giant rat again?
Giant ra- Giant what? Ja tu mogę, ty, ja tu mogę przejść. Ale szok. O kurczę, ja tu mogę... No i to jest fajne, to ja rozumiem. Znalazłem jakąś ciekawą ścieżkę. Bardzo fajnie, mamy dwa daggery, to mi się bardzo podoba. A, to jest ta, ta kotka, co była, czy coś tam, kitty jakiś. Dobrze. Bardzo fajnie. Teraz tak. Watch. Oh shit.
No otworzymy sobie drzwi. I od razu uciekniemy w bok. Pff, X D. Ah, fuck. Spoko, spoko. Mamy tego gościa tutaj. Ja chcę wypatrzeć. No właśnie. Jak ty się poruszasz? To mnie bardzo interesuje. Ty do niego tu przychodzisz. Tam jest Vial of Acid. Niepotrzebny mi. Wy oboje tu węszycie. Dobrze. I on sobie idzie dalej. Okej. I wraca. Będzie szedł kolejny? Ty może on się napije z tego. Dawaj, dawaj. No. To no weź spaszę trochę. No, a, nieważne. Dobra, on tam sobie poszedł. A on to w ogóle zniknął z radaru. I on teraz wraca. Wraca czy nie wraca? Wraca. Raz go sobie ciachniemy. Dobra, i weźmiemy ciało. Pyk, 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 pyk. Tutaj zostawimy przed murkiem. Wiadomo. Trochę kolega przesadził z trunkiem. I tak dalej. Dobra, wchodzimy tam na górę. I lecimy dalej. No i bardzo pięknie. To ja rozumiem. Teraz tak, elevator jest tam. Mamy noże. Bardzo przydatne. Bardzo przydatne. Żebym je z trzy razy zauważył, gdybym go nie zabił w ten sposób. Dobra, winda. Winda, winda. Musimy tam pójść. Kurde. No tak, bo musimy się przecież dostać do góry. Zapomniałem o tym fakcie. Nie gadaj, że on tu idzie. Nie idzie, ale weźmy ciało w razie czego. Tu. Dobrze. Okej, no spokojnie.
I cyk. Jezu, jakie krzyki. No to jest fajne. Fajna atmosfera w tle. Dobra, koleś też pokonany. I dzięki temu możemy sobie wskoczyć tędy. Cyk. Przejść tutaj. Cyk. Przejść tutaj. Co było? Nic ciekawego, rozumiem.
I can't wait till they change guard.
No, no, no. Ja też. Jakby tak było pusto. Fuck, gdzie ja tutaj przyszedłem? Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Tutaj mam iść, nie? Tak. Tak, muszę iść na dół, pamiętam to. Dobra, dobra, dobra. Tylko tutaj tego było w trzy i trochę tego ludu. I światła przy okazji. Wszystko trzeba gasić.
I was almost there. How stupid is that?
I can't wait till they change guard.
Fuck, I almost made it.
I'll never get used to this. It's like watching myself die.
Got out of this fucking tower alive.
What do you expect? He can't get used to it either.
He can't Styx. Seeing how much.
Another duplicate.
That's why he kills us afterwards.
Not me. I'm not a copy. I've been living my own life in this tower for days. I don't need nobody.
Mhm.
I know what I'm doing.
You sure? How do you know that you're not still obeying him without knowing it?
O kurde.
I know. I have a plan. I don't obey anyone.
Me too.
To nieźle.
I had a plan.
I can't wait till they change guard.
Get out of here. While there was time. But you know, Styx will leave no duplicate alive.
Yeah, that's what I'd do in this place. Besides, what I do with my own duplicates. No time to get attached to them. They're here to serve me, and that's all.
Mm, uh, you know how to create your own duplicates? Ah, amazing.
<laughs>
You may be different after all. You'll survive a few days longer.
I can't wait till they change guard.
But, <laughs> but don't kid yourself. Sooner or later, you'll die face down in the shit.
To nieźle. No, Styx nam mógł dać ciut za dużo swoich pamięci, umiejętności.
Somewhere in one of these tunnels.
Dlatego jesteśmy prawie tak dobrzy jak on.
You can't beat Styx. He's stronger than all of us.
They say that hate multiplies your strength. So believe me, I'm stronger than shit. I'll... Oh, he's dead.
<laughs>
Well, you see?
No i zginął.
Okej, fajnie. Idziemy do, do naszej wieży. O, to już nikogo nie ma. Bardzo miło. Okej. No i mamy Styxa. Hm. Ta, to tyle z tej niemej scenki, prawda? Hideout. O kurde. Się w ogóle jakoś dostać? Ty, <gasps> da się tędy. Ale śmieszna sprawa. Barryman! Nie, nie Barryman. Jak on miał? Eee, no, ten koleś. Lol, tutaj dogorywają ludzie. What the fuck. W ogniu już nie żywi. Masakra. Dobra. Chill. Chill. Wow, to, to jest niezłe. Tak na granicy, dosłownie. Ej, patrzcie! Widzicie tam w dole? Ja. Rewind time. Dobra. O, prawie spadłem na dół. Idziemy do hideoutu. I sto osiemdziesiąt wleciało, bardzo fajnie. Zobaczmy, co pan Berryman ma tam. Nie, nie Berryman. Jak on miał? Osken! Właśnie, Osken. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda u Oskana. Na samym dole wszedłem. No, stoczyłem się na samo dno. <laughs> X D. Teraz tak, yy, mam nadzieję... A nie, w sumie to jest no, nowa miejscówka, także powinno dać radę. Dobra. Subcio. Tu już się nie ma co ceregielić. Można sobie biegać, turlać się i tak dalej. Więc bardzo fajnie. Musimy iść do Oskana, prawda? Nie, tam jest hideout. Gdzie jest Oskan? Ja się pytam. Halo Oskan, grubasie, czemu zniknąłeś? Powiedz, że będziesz tutaj, co?
Przynajmniej, przynajmniej nie opustoszył tego miejsca.
Styx? Is that you?
Jest.
I get the impression that your plan succeeded. The shit is flying between the humans and the elves. You? Wait! I...
Spare me the bullshit. I got no time for this. If you don't answer my questions, I'll slit your throat right now. Why does Styx want to steal the heart of the tree?
I don't know. He never told me a thing. He just paid me a fortune to direct you and to keep an eye on you. But I never had anything against you. You've got to admit, it were never personal.
And yet you let me get into the prisons. And given your surprise earlier on, you knew it was a trap I couldn't get out of. <laughs> And you even asked me some favors, you fucking shit. That mud that you're using as blood is gonna be spilt. You can thank your lucky stars I'm in a hurry. Otherwise, I'd have enjoyed taking my time.
I beg you, don't kill me. I'm just a blind old man.
Taki ślepy, a ten. Prawda, a no. Jak to się mówi? Tego nie mogę. To mogę wziąć. Tego już nie mogę. Dobra. Ee, skillsy. Na pewno tak, stealth i bierzemy to. Yes. Czyli stealtha i kille chyba? Nie, killi nie mamy na maksa. Stealtha i agility mamy na maksa. Cloning nie, Amber Vision nie, bo na Kimi to. Co to jest w ogóle? Nie, to tam. Collectibles. Mm. Ekstra T byłby by spoko. No, weźmiemy to. Dobra. Mamy zero punktów. Wszystko zrobione. Weźmiemy jeszcze jeden nożyk. A, no i fiolki oczywiście. Eee, czy ja go naprawdę muszę zabijać? Czy ja no... Moment. Save. Ciach. Tak. Okej. Dobra, i zobaczmy, czy mogę wyjść. Leave the zone. Nie, no to bym musiał zaczynać. Dobra, słuchajcie, odcinek yy, trochę trwał chyba, tak? Dobrze mówię? Tak, trochę trwał. <laughs> Także zostawimy go sobie tutaj, niech, niech kwiczy i w ogóle. I z tą decyzją, czy go zabić, czy nie zabić, zostawię was do kolejnego odcinka. E, zobaczymy, jak to będzie, jak go nie zabijemy, czy nam pozwoli ruszyć. I zobaczymy, jak to będzie, jak go zabijemy, czy nam pozwoli ruszyć. Także do zobaczenia, do kolejnych materiałów. Trzymajcie się, na razie, cześć, bye bye.